Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym pierwszym webinarze. Dzisiaj jak zacząć, żeby zacząć pracować z Labdiskiem. Troszeczkę będzie o samej metodzie badawczej, troszeczkę będzie o tym, jak konfigurować Labdisc, jak go włączyć, jak ustawić. I też zajrzymy do rozwiązania naszej zagadki na stronie, na grupie facebookowej, po co Mikołajowi Labdisc. Zobaczymy, jak udało Wam się tę zagadkę rozwiązać. Zacznijmy może od tego, że no właśnie, żeby w ogóle zacząć, to warto zaplanować swoją pracę metodą badawczą. Samo urządzenie Labdisc pomaga nam przeprowadzać doświadczenia, przeprowadzać eksperymenty i włączyć uczniów do procesu badawczego. I teraz najważniejsza taka rzecz, czy już posiadamy te urządzenia i jeśli tak, to w jakiej ilości. Czyli planujemy sobie, czy to będzie praca w grupach, czy to będzie praca indywidualna, czy to będzie pokaz, czy po prostu uczniowie będą obserwować nasze działania i wyciągać na tej podstawie wnioski. Mamy jakby takie trzy sposoby wprowadzenia doświadczenia czy eksperymentu na lekcję. I pierwszy z nich, chyba najprostszy, na każdą lekcję się nam nada, to jest wtedy, kiedy zaczynamy od wprowadzenia. Zaczynamy od podania wiedzy teoretycznej, natomiast samo doświadczenie ma być tylko wyjaśnieniem tej wiedzy teoretycznej, potwierdzeniem tego, że to, co przed chwilą powiedziałem, to jest prawda, tak? Powiedziałem czy powiedziałam, to jest prawda i na podstawie tego wyciągamy sobie dalej wnioski razem z uczniami. Ja najczęściej stosuję tę metodę wtedy, kiedy zależy mi na czasie, tak? Wtedy, kiedy rzeczywiście chcę wprowadzić doświadczenie na lekcję, ale nie mam na tyle możliwości, żeby uczniowie sami dochodzili do pewnych rzeczy. Mam na to, nie wiem, 10, 15, 20 minut w czasie zajęć i wtedy rzeczywiście zaczynam tą wiedzą teoretyczną. Czasami można tutaj zastosować model odwróconej lekcji, tak? Czyli tą teorię przenieść uczniom w internet, poprosić ich, aby przygotowali się przed lekcją i zastanowili się, tak, nad jakimś zagadnieniem.
Jak gdyby zyskując w ten sposób też troszeczkę czas na zajęciach i później możemy już od razu przechodzić do doświadczenia. Drugi sposób to jest taki na zaciekawienie. I czasami to doświadczenie fajnie jest zrobić na samym początku zajęć, jeszcze bez żadnego wstępu, wtedy kiedy uczniowie nie bardzo wiedzą, co ich czeka, czyli zaciekawiamy ich doświadczeniem. Ono ma być wprowadzeniem w coś, o czym jeszcze nie wiedzą, czyli po doświadczeniu uczniowie notują, opowiadają, co zaobserwowali, wspólnie próbujemy wyciągać wnioski i też my jako nauczyciele możemy się zorientować, ile uczniowie wiedzą już na ten temat, ponieważ patrzymy, jakie są wnioski, tak? Wiemy, widzimy, czy wnioski są poprawne, jak bardzo odbiegają od rzeczywistości i możemy korygować ich myślenie na dany temat. Czyli tutaj zaczynamy od doświadczenia, dalej analizujemy to doświadczenie, wyciągamy wnioski i dopiero później, widząc na jakim etapie są uczniowie, rozwijamy zagadnienie, wprowadzając teorię i tak naprawdę mamy już wtedy możliwość skupienia się tylko na tym, co było może nie do końca właściwe, tak? Czyli wyjaśniamy całość zagadnienia. To też jesteśmy w stanie zrobić w 45 minut. I trzeci sposób, ten, który już jest taką faktyczną pracą badawczą, to jest sposób, kiedy zadajemy uczniom pytanie, a w ogóle idealnie jest, kiedy jakby sami od uczniów wyciągamy to, co ich interesuje na dany temat. I z tego pytania uczniowie mają sami zaprojektować doświadczenie. Tak? Czyli oni już sami tworzą, nie dostają gotowych kart pracy, nie dostają gotowych rozwiązań, oni sami tworzą swoje doświadczenie. Myślę, że podam na przykładzie takiego, który możemy zrealizować śmiało w 45 minut. To jest temat związany z magnetyzmem, z przyciąganiem, z magnesami. Proste zadanie. Czy magnes przyciąga wszystko i przyciąga zawsze? Stawiamy dzieciakom takie pytanie i to do nich należy wymyślenie doświadczenia. Oczywiście naszym zadaniem jest też podanie im takich pomocy, które do tego doświadczenia będą mogli wykorzystać. Więc rzucamy na stół różne rodzaje magnesów, różne przedmioty, natomiast to sami uczniowie wybierają, co potrzebują do doświadczenia, które sami projektują. Sami to doświadczenie przeprowadzają, najczęściej robią to w zespołach, w grupach. Także tak naprawdę każda grupa projektuje doświadczenie, które jest na ten sam temat, ale troszkę inne. I na koniec prezentują wyniki swojej pracy. Co jest tutaj ważne, że jakby zbieramy informacje z różnych grup i w ten sposób też jakby rozszerzamy możliwości analizy tego doświadczenia. Nie jest to tylko jedno to samo wykonanie przez każdą grupę, ale każda grupa ma inny pomysł, każda grupa inaczej coś sprawdziła. Nie wiem, jedni sprawdzą, czy przez szklankę z wodą da się wyciągnąć magnesem na przykład spinacz, a inni wpadną na pomysł, że będą sprawdzać, jaka jest odległość pomiędzy magnesami, albo czy magnes neodymowy przyciągnie mocniej niż taki zwykły magnes szkolny. Więc możemy zebrać wiele danych jednocześnie i na tej podstawie wyciągać wnioski. I w tym ostatnim modelu zadaniem nauczyciela jest tak naprawdę stworzenie sytuacji problemowej, bo to o to chodzi, żebyśmy my stawiali dzieciakom wyzwania, dawali takie sytuacje, które mają rozwiązać, natomiast to oni sami muszą poszukiwać tych rozwiązań. Myślę, że w tej ostatnim modelu to jest chyba najcenniejsze. Więc na początek takie trzy sposoby, tak, na to, jak wprowadzać doświadczenie czy eksperyment na zajęcia. Druga rzecz to też z punktu widzenia ucznia, czym różni się doświadczenie od eksperymentu, bo też w różnych źródłach i w podręcznikach mówimy o doświadczeniach. Natomiast tak z punktu widzenia ucznia, kiedy będziemy mówić o eksperymencie? I wydaje mi się, że dobrą definicją będzie taka, gdzie w eksperymencie uczniowie stawiają hipotezy, oni nie wiedzą, jakie będzie rozwiązanie. Natomiast w doświadczeniu jest tak, że doświadczenie jest jakby potwierdzeniem tego, co mówiliśmy wcześniej, coś, co zostało już odkryte, przeprowadzone, a my tylko potwierdzamy, że tak jest. Natomiast rzeczywiście od strony ucznia to niejednokrotnie zwykłe, proste doświadczenie będzie eksperymentem, bo on tak naprawdę pierwszy raz to wykonuje, on nie wie, jaki będzie wynik. Więc myślę, że niektóre doświadczenia, szczególnie te wprowadzane tą drugą i trzecią metodą, o której wspomniałam wcześniej, kiedy to albo wychodzimy od doświadczenia i uczniowie nic wcześniej nie wiedzą na ten temat, albo ta wiedza nie jest usystematyzowana, albo to, gdzie oni sami odpowiadają na pytania badawcze, to śmiało można nazwać eksperymentem. Jakby wychodząc od tego, chciałam troszkę dzisiaj powiedzieć o urządzeniu, o Labdiscu, jako mobilnym urządzeniu pomiarowym, które pomaga nam przeprowadzać właśnie takie proste eksperymenty badawcze z uczniami. I Jeśli możecie gdzieś sobie zapisać albo możecie zajrzeć na zakładkę, na stronę internetową Agrafu. Adres internetowy jest agrafit.pl. To tam w zakładce z urządzeniami różnymi, które są oferowane, znajdziecie dyski pomiarowe. Te dyski są różne w zależności od tego, ile zawierają czujników. Mamy dyski dedykowane przedmiotom biologiczno-chemicznym, mamy dyski uniwersalne, dysk środowiskowy, taki, który jest dedykowany chemii, fizyce, przepraszam, i jest też taki dysk mini, który zawiera najmniej czujników, ale też pozwala na prowadzenie bardzo ciekawych doświadczeń. Jak działa samo urządzenie? Spróbuję tutaj przełączyć troszkę kamerkę, żeby... O właśnie, będzie dobrze widać. Dobra. Samo urządzenie wygląda dosyć niepozornie. Jest to po prostu okrągły dysk, który ma wbudowane czujniki. I teraz dolna część to są przyciski sterujące: włączanie, wyłączanie, zatwierdzanie danych i przesuwanie. Natomiast górne przyciski to są czujniki pomiarowe, które możemy wywołać z urządzenia. Dodatkowo ten dysk ma obrotowy taki pierścień, który pozwala, żeby dobrze było widać, który pozwala dostać się do odpowiednich wejść czujników pomiarowych. Przykładowo mamy czujnik pH i tutaj zewnętrzne urządzenie sobie dopinamy do tego naszego labdysku. Spróbujmy włączyć urządzenie. Czyli jest to rodzaj urządzenia, dzięki któremu możemy prowadzić jednocześnie kilka różnych pomiarów i takie, które pozwala wyjść w teren i te pomiary prowadzić. Urządzenie jest w tej chwili włączone. To, co się nam pojawia na ekranie, to są podstawowe informacje. W tej chwili taka łapka sygnalizuje nam, że żaden pomiar nie jest w tej chwili prowadzony na dysku urządzenia. Tutaj mamy głośność, mamy połączenie Bluetooth i ikonka, która informuje nas, że sczytuje nam urządzenie dane GPS, dlatego że każdy Labdisc też posiada dane GPS. Domyślnie uruchamia się nam temperatura powietrza i możemy w ten sposób odczytywać temperaturę. Najprostszy sposób pracy z tym urządzeniem jest taki, że po prostu wybieramy sobie odpowiedni przycisk i odczytujemy dane, które mamy. Przykładowo możemy sobie spróbować odczytać wilgotność powietrza. Czyli wybieramy przycisk, który symbolizuje nam wilgotność. Pojawia nam się informacja, że mierzymy tą wilgotność w procentach i wynik bieżący na ekranie urządzenia. Możemy podobnie zmierzyć głośność w decybelach. To też widać, jak wtedy, kiedy do Was mówię, ta głośność się nam zmienia. Czyli to jest najprostszy sposób korzystania z urządzenia. Po prostu wybieram przycisk, z którym pracuję. Podobnie mam możliwość odczytania na przykład oświetlenia w luksach czy ciśnienia atmosferycznego. I tutaj uwaga, bo ciśnienie jest wyskalowane nie w hektopaskalach, tylko w kilopaskalach, więc trzeba sobie tam przesunąć ten przecineczek o jedno miejsce. Dobrze, niektóre czujniki są wbudowane bezpośrednio w urządzenie i tak jak pokazałam, możemy odczytać informacje od razu, wybierając odpowiedni przycisk z naszej tarczy. Natomiast są takie czujniki, które żeby odczytać informację, musimy podłączyć coś do naszego urządzenia z zewnątrz i takim przykładem jest skala pH, tak? Mierzenie skali pH. Ja Wam tutaj wyjęłam właśnie taki zewnętrzny czujnik, który jest dołączony do zestawu z Labdiskiem i żeby skorzystać i odczytać pH substancji, musimy go dopiąć do urządzenia. Tak? Po prostu dopinamy w miejscu, gdzie jest wejście na skalę pH. I w ten sposób mogę już korzystać z sondy. Gdybym teraz włożyła ją do jakiegoś roztworu, mogłabym zmierzyć jego pH, wybierając oczywiście z przycisk odpowiadający skali pH.
Także tak jak wspomniałam, najprostszy sposób pracy to jest po prostu odczytanie informacji bezpośrednio z dysku naszego urządzenia albo jednym z czujników wbudowanych automatycznie w urządzenie, albo dopinając odpowiedni czujnik do wejścia z boku. Drugi sposób pracy już wymaga użycia dysku wewnętrznego urządzenia, ponieważ on potrafi przechowywać dane i to potrafi przechowywać dane w dosyć dużych ilościach. Można prowadzić pomiary na przykład kilka dni, wybierając odpowiednie parametry. Na przykład mierzyliśmy temperaturę powietrza, ale powiedzmy, że chcielibyśmy taką temperaturę powietrza zmierzyć w ciągu doby i prześledzić, jak zmienia się ona wraz z pozycją słońca. Więc takie urządzenie możemy postawić w miejscu, gdzieś na zewnątrz, gdzie będziemy bezpiecznie mogli te pomiary prowadzić. No jest tylko jedna rzecz, my musimy ustawić, znaczy zaprogramować nasze urządzenie, tak? I sprawdzić, jak te pomiary będą wyglądać. Jeżeli teraz włączyłam przycisk tutaj takiej niepełnej strzałki, tak to nazywam, to zobaczcie, że zmieniła mi się ikonka tutaj w narożniku już z takiej łapki na biegającego ludzika. To informuje mnie o tym, że mój pomiar się teraz odbywa i jest zapisywany na dysku urządzenia. Okay. Dobrze. Ja zatrzymałam pomiar i w tej chwili znów mam łapkę. Teraz tak. Przejdziemy sobie do menu urządzenia, żebyście wiedzieli, jakie są możliwości ustawiania tego urządzenia w praktyce. Do góry nogami, żeby nie było widać. O, może tak będzie lepiej. Do przechodzenia między ekranami menu służy ten przycisk takiej pełniejszej strzałki, ten po prawej, dobrze mówię, po prawej stronie, tak? Czyli jak widzicie, możemy sobie przechodzić między ustawieniami, konfiguracją, a informacjami o urządzeniu. Jeżeli chcemy wejść w setup, to naciskamy tą strzałkę po lewej stronie. I teraz jakie mamy tutaj możliwości? Możemy wybrać sensory, Możemy ustawić ilość pomiarów i wreszcie możemy ustawić sposób, w jaki te pomiary będą przeprowadzane. No to spróbujmy sobie wejść, ustawić te sensory. Sensory to jest, ustawienie sensorów to jest nic innego jak wybór czujnika, którego będziemy korzystać. W tej chwili ustawiony jest czujnik ciśnienia atmosferycznego. Ja mogę sobie tutaj teraz nacisnąć na przykład skalę pH, głośność. Tak jak widzicie, dodają mi się te sensory, które nacisnę na obudowie. I teraz wybrałam tych sensorów dosyć dużo, ale z nie wszystkich będę chciała korzystać. Momencik. Dobra. No, przejdź mi tutaj. Ok, więc jeżeli nie będę chciała korzystać z jakiegoś czujnika, na przykład będę chciała pozbyć się dźwięku, tak? Bo stwierdziłam, że nacisnęłam przez przypadek, będę mierzyć tylko temperaturę, chcę się pozbyć dźwięku, to jeszcze raz naciskam ikonkę dźwięku i w ten sposób znika mi on z ekranu na wyświetlaczu. W związku z tym w tej chwili będę mierzyć tylko temperaturę. Wracam z powrotem do menu głównego przyciskiem środkowym i znów tym razem będę chciała ustawić czas. Tak? Mam do wyboru takie możliwości. Mam ustawienia manualne. Ustawienie manualne służy do tego, żeby samemu decydować, w którym momencie będzie wykonany pomiar. I wtedy ja będę musiała podczas pomiaru nacisnąć ten przycisk takiej pełniejszej strzałki, wtedy, dokładnie wtedy, kiedy będę chciała wykonać pomiar. Natomiast jeżeli będę miała inny pomysł, na przykład, żeby pomiar był wykonany co minutkę, no to wybiorę sobie drugi sposób. Mogę wykonywać pomiar raz na sekundę lub 10 razy na sekundę. W zależności od tego, którą opcję wybiorę, to ta opcja będzie mi, znaczy tę opcję będzie urządzenie zapisywać na swoim dysku. Czyli w tym momencie będzie mi mierzył temperaturę co jedną sekundę. No nie jest to zbyt mądre, bo skończę pomiary dosyć szybko i zapiszę ich bardzo dużo. W związku z tym chyba będzie lepiej, jeżeli będzie to robił raz na minutę, więc poprawiam szybciutko Ustawienia i już mam ustawione, że pomiar odbywa się temperatury, odbywa się co minutkę. I teraz ostatni etap ustawiania urządzenia to jest wybór ilości pomiarów, tak? Czyli tam był pomiar co minutę. Jeżeli ja chcę, żeby urządzenie sczytywało mi dane przez dobę, to potrzebuję 24 godzin, tak? Ile to będzie? <laughs> 24 godziny co minutę, 60 minut godzinka, tak? Czyli muszę odpowiednią ilość pomiarów tutaj ustawić. Ja dla bezpieczeństwa ustawię sobie tą ostatnią wartość, tak? Czyli wybiorę 10 tysięcy pomiarów. I w ten sposób ustawiłam moje urządzenie do pomiaru temperatury. Jeżeli włączę teraz urządzenie, to ono zacznie mi zliczać, tak, zacznie mi zliczać temperaturkę co jedną minutę przez 10 tysięcy pomiarów. Tutaj się nam pojawiają właśnie te informacje, możemy sprawdzić, czy faktycznie dobrze ustawiliśmy to, co chcemy. Gdybym teraz to urządzenie zostawiła w takim stanie przez 24 godzinki, to zapisałoby na swoim dysku pomiary temperatury z 24 godzin. Później te dane oczywiście mogę za pomocą kabelka USB przekazać do komputera lub przesłać do tabletu. Ja nie będę teraz tych pomiarów robić, więc zatrzymam pomiar. I na chwileczkę jeszcze, oj, znowu. I na chwileczkę jeszcze wejdziemy do menu. Czyli pierwsze menu służy nam do tego, żeby ustawić parametry pomiarów. Drugie to jest konfiguracja naszego urządzenia i jakie mamy tutaj możliwości. Możemy zmienić język. Niestety, jeśli chodzi o wyświetlacz, to nie mamy opcji języka polskiego. W oprogramowaniu na komputer i na tablet jak najbardziej tak, ale tutaj musimy się posłużyć językiem angielskim. Możemy też skonfigurować GPS, włączyć lub wyłączyć GPS, w zależności od tego, czy chcemy, żeby nasze urządzenie sczytywało takie dane, czy nie. Jak również wejść w ustawienia i konfigurację Bluetootha. Bluetooth będzie nam potrzebny wtedy, kiedy będziemy się chcieli połączyć bezprzewodowo z urządzeniem zewnętrznym, z komputerem lub z tabletem.
No i ostatnia ikonka w naszym menu to jest po prostu informacja o samym urządzeniu.